Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Aquarius, a to jest Neverwinter Dungeons and Dragons. E, trochę tutaj już przeszłem, ponieważ e, pogadałem sobie jeszcze z naszym gościem, ale no i mam level, mogę zrobić takie pizdnięcie tarczą, zaraz wam to pokażę. Pi, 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 pizgłem gościa tarczą i jest ten. Tak, em, <clears throat> e, dlaczego nagrywam od tego momentu? E, ponieważ mm, nie, nie dało rady inaczej po prostu i, i, i tyle, bo zapomniałem po prostu włączyć licznika czasu i, i do widzenia. E, zabrakło mi po prostu e, nie, nie ustawiłem sobie, żeby mi odliczało czas, więc dupa, więc dupa. A zbierałem złamane strzały, super. Jeszcze jeden taki. Szkielety mnie akurat najmniej obchodzą, bo one mi tutaj nic nie zrobią. Skończyłem zbierz, zbierz strzały, przechowaj strzały w beczce. To idziemy do beczki. Kiszta beczka. Tutaj jest beczka, to jest beczka. Okej, teraz co? Teraz łuczniki nadupcają, widzę tam. Idziemy do tego gościa, wziąć kościora. Szeregowiec Ryan. Kończyłem. Kończ zadanie. Level trzy, moi drodzy. Bardzo się cieszę. A to jest co za atak? Czekaj, ziomek. Cieszę się. Co to jest? Um, o, fajne, fajne. Spoko. Teraz nie mogę. Muszę wyznaczyć cel. Okej. Napieprzamy nieumarłych żołnierzów. Fajne! Fajne! Wam powiem. Dobra. Tak, jep, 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 jep. Ale tym się napierdala. Sio. Tarcza szmato. Bum! Dobre. Dobre to jest. Jep, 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 jep. Okej. Okay. Jak nagrywam, to troszkę się tnie. Myślę, że nie przeszkodzi to w jakże pozytywnym odbiorze tej gry. Szeregowcu, jakżeś tu się kurwa prze, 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 przedarł. A jak kurwa?
Yeah, a bitch. Dobra, w chuj. Idziemy do most drzemiącego, drzemiącego smoka. Jadymy, panie. Jadymy, bez pierdolenia. Ile mamy czasu? sześć minutek, okej. Okej. Dun, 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 dun. Zapierdalaj, koleżanko. No i chuj. I tak już, kurna, takie defensywne robię, że ja pier... Sam jestem, kurna, wiecie. Jeb. Okej. Ten już padł. Łucznicy. Tarcza szmato. Zobaczymy, jak ich działa. Ale dobra tarcza. Nie powiem. Okej, teraz jeszcze łucznik. Tarcza. Dobra. Ci już padli. Idą, idą. Jedziemy, kurna. Jep. To jedziemy, jedziemy. Tarcza, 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 szmato. Giń, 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 giń. No. Pięknie. Jedziemy. Hej, cool. Gówno mnie obchodzi to, że ty tam jarasz. Ja tutaj jaram. Jedziemy, jedziemy. No to idziemy do miasta Neverwinter. To po prostu skończę nagrywać. I tyle. Dobrze idzie, dobrze idzie, jedziemy. No. Dobrze, padł. Tarcza szmato. Miecz, dobrze. Okej. Oni już padli. Teraz tutaj ci zdechli żołnierze. Jeb. Okej, on już padł. Dobra. Teraz tutaj jeb. <laughs> Oni fajnie latają, jak używam tej, tej specjalności mojej. Tej, tego Q. No. Co? Burdel! Tarcza szmato.
Tarcza szmato. Sprośny upiór. Zajebałem sprośnego upiora, dostałem czwarty level. E, co to jest? Miksturka. Ale, ale, ale... Zmora łotra, tak. Okej, spróbuję. O kurwa! To jest... Burdel się tym robi. Ale dobrze, na pewno dużo zainwestuję. Tarcza szmato. Bardzo chętnie będę to ulepszał. Bardzo chętnie będę to ulepszał. Na pewno z tym. Z, z, ze skutkiem. Dobra. Łucznik, dobra. Łucznik padł. Łuczniki padły. Ile jeszcze mamy czasu? Dwie minutki. O kurwa. Jak śmiesz, jak śmiałeś szmato go zajebać. Szmato jebana ty. Tarcza szmato. Jedyneczka! Ja... To robi taką... Tarcza szmato! Dobra. Jeb. Ale to mu dużo bierze. Kurwa. Tarcza szmato. Jeb. Tarcza! Jedyneczka. Dobrze. Tarcza szmato. Jedyneczka. Jeb. Tarcza! O kurwa. Telefon zaś mi dzwoni, no. Za chwilę wracam. Eee, moi drodzy, musiałem niestety przerwać nagranie, ale zarąbałem tego jakże zwalistego kolesia. I wypadły mi tutaj takie fajne, zarobiste rzeczy. Nowa moc ziemna, <laughs> dzienna, wiem. Talent ochrony. Super. E, po prostu zajebiście. Tylko to chcę sobie sprawdzić, czy mogę już ulepszyć moje moce. Mogę? Mam... Nie mam dostępnych punktów. Spoko. E, tutaj sobie jeszcze chcę... Co ja chciałem sprawdzić? A właśnie. Znalazłem coś, jakiś... Co są? Buty chyba. Więc weźmiemy i je zidentyfikujemy. E, Okej, bardzo chętnie użyję sobie. Więc co armora? Wolniejsze poruszanie. Wytrzymaj. Moi drodzy, moi drodzy, doszliśmy do, do Neverwinter. Niestety <laughs> końc, końc, koń, kończy nam się już powoli termin, no termin, czas, yy, który możemy nagrywać, więc jesteśmy w Neverwinter. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie i cześć!